Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Dzisiaj może nie będziemy formatować telewizora, ale mam tutaj taki duży karton po telewizorze 70 inczy, czyli 70 cali. To jest około 1,80 m. <clears throat> Nie wiem, na co komu jest potrzebny taki duży telewizor, no ale ludzie mają różne zboczenia i różne kompleksy. Nieważne, telewizor taki mini jest duży, nie jest potrzebny, natomiast pojechałem do sklepu, gdzie dostarczają takie telewizory i zapytałem, czy mają takie kartony, dlatego że takie kartony są bardzo, bardzo przydatne na robienie szablonów. Więc potnę ten karton na formatówce i pojadę zrobić, mamy kilka szablonów do zrobienia tak zwanych end panels, czyli paneli końcowych, i niemiłosiernie jest i krzywa ściana, i krzywa podłoga, dlatego najłatwiej jest właśnie wziąć klej na gorąco i te paski pociętego takiego właśnie kartonu pokleić ze sobą do kupy na gorący klej i potem odrysować i krawędziówką wyciąć. To jest po prostu najszybciej, najłatwiej niż zgadywać kąty i kombinować jak koń pod górę z pustym wozem, jak to się mówiło kiedyś za Gierka, albo wyważać otwarte drzwi.
Minął kolejny dzień. Tu widać, jak pięknie pocięte są paski z tego dużego kartonu. Natomiast tu już są i tam jeszcze większe stoją szablony. Jest to proste, po prostu tak jak mówiłem, przykłada się gdzie potrzeba, klej na gorąco, to jest żadna filozofia i tak jak przy tych jest to równoległowo, bo to nie wydaje się takie krzywe, ale jak chciałem zrobić to mierząc, to stwierdziłem, że stracę dużo więcej czasu niż używając kleju i robiąc wzór, template czy szablon, jak to nazywacie, właśnie przy użyciu pistoletu takiego na gorący klej. Mam tutaj materiał na te panele 3/4, czyli 19 mm MDF i okazało się, że on przez ten kawałek, przez kwarantannę jak stał, nie wiem, czy to będzie widać, on jest po prostu łuk, więc Zanim nastąpi obróbka tego, a obróbka nastąpi w ten sposób, że po prostu szablon położę, poodznaczam, jak ma być, zagłębiarka, czy tam tak jak tu mówimy krawędziówka i wytnie się i to będzie dużo szybciej niż kombinowanie z kątami i rozpisywanie tego i rozliczanie. Także szablon to jest najbardziej efektywna i szybsza <clears throat> metoda. I wezmę teraz zbliżenie i żelazko nagrzeję i postaram się pokazać Wam, przypomnieć Wam, bo jest o tym film, jak wyprostować MDF, czy sklejkę, czy nawet klejonkę da się z tym tak zrobić, tylko trzeba być bardzo uważnym, żeby tego nie przesuszyć z danej strony, żeby nie przegięło się nam na drugą stronę. Dlatego, że jak mówiłem w odcinku właśnie o prostowaniu, jeżeli materiał był prosty, a potem on nam się wygiął, to znaczy, że z jednej strony nastąpiła absorpcja większa wilgoci z powietrza i wiadomo, że jeżeli materiał czy drewno zwiększa swoją wilgotność, to się rozszerza, więc ta strona się rozszerzyła i to nam po prostu wygięło panel. Jak prostujemy, trzeba narysować linię na najwyższym, gdzie jest najbardziej wygięte. No i żelazko musi być gorące, mam nadzieję, że się nagrzało już. I przykładami, proszę bardzo. To jest właśnie ta wilgoć, którą musimy usuwać. O, najpierw jedziemy po linii. Widać doskonale, jak ta wilgoć się usuwa. Opisane jest to też w jednej z moich książek i potem zaczynamy znowu od góry. I raz z prawej, z waszej lewej i z prawej, a z mojej lewej. Widać doskonale, ile w tym materiale było wilgoci i jak ona paruje. Podejrzewam, że będzie widać też to na kamerze. No i zaczynamy znowu coraz dalej.
Coraz dalej. Od środka na boki po prostu. Cała filozofia. Oczywiście nie należy, trzeba uważać, co jakiś czas sprawdzić, czy to już się nie wyprostowało, zwłaszcza jeżeli nie macie w tym względzie wielkiego doświadczenia. Ja to zdarza mi się dość często, także po prostu już na oko mniej więcej wiem, ile to trzeba trzymać, żeby to się wyprostowało. Pokazałem Wam, jak przy pomocy żelazka wyprostować panel. Należy dać sobie trochę czasu i po prostu nie może to być za szybko, bo mówię, można przegiąć go w drugą stronę. W tej chwili już widać, że on się nie buja żadnej strony, że jest prosty. To jest właśnie jeden tylko taki kawałek materiału, który mi się wygiął. Reszta stoją całe płyty na wózkach spięte klamrami. Także one zdjąłem jedno i widzę, że jest materiał prosty. Natomiast ten materiał, no szkoda wyrzucić, bo to jest dobry, dobry materiał, tylko tyle, że jest wygięty, był wygięty, teraz jest prosty. Oczywiście jak się podobało, to dajcie lajka, wejdźcie na mediapartner24.pl, żeby zostawić komentarz odnośnie książki czy książek, jeżeli przeczytaliście, albo poczytać komentarze, co inni piszą i czy, że warto to nabyć. Miłego dnia, niech moc będzie z Wami.